To już pewne, w Zabrzu powstaną dwa centra przesiadkowe. Dzięki tym inwestycjom poprawiona zostanie jakość komunikacji w mieście, co z założenia ma przekonać mieszkańców, aby zdecydowali się przesiąść na transport zbiorowy czy rower, co również przyczyni się do poprawy jakości powietrza w mieście. Dzisiaj została podpisana umowa dotycząca budowy jednego z nich, a dokładnie centrum przesiadkowego, który zastąpi dotychczasowy dworzec przy ulicy Goethego. Wartość umowy wynosi około pięćdziesiąt pięć milionów złotych.
Rozpoczęcie inwestycji jest planowane praktycznie od zaraz, jakkolwiek jest teraz okres zimowy, więc to zasadniczo utrudnia rozpoczęcie, natomiast rzeczywiście czas jest bardzo krótki, więc musimy się bardzo śpieszyć.
Cieszę się, że wyzwanie podjęła sprawdzona firma, firma z trzydziestoletnim doświadczeniem, dziesięć lat na Śląsku. To wszystko dobrze wróży temu projektowi, trzymam kciuki, no i będziemy, będziemy kibicować i czekać na zakończenie tego projektu.
W nowym centrum przesiadkowym ma powstać sto czterdzieści nowych miejsc parkingowych. Będą to trzy kondygnacje, każda o powierzchni siedmiuset metrów. Powstaną również nowe drogi, ścieżki rowerowe, system informacji pasażerskiej. Co ciekawe, cała inwestycja ma również być ekologiczna, bo na dachu projektu pojawi się ogród.
Pomysł architekta, który wspaniale starał się wpleść to centrum przesiadkowe w zabudowany teren. Głównym jakby celem tego, tego, tego ogrodu ma być odpoczynek mieszkańców i podziwianie panoramy naszego pięknego miasta.
Projekt ma zostać zrealizowany do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Całkowity koszt tej inwestycji wynosi około stu dwudziestu milionów. Miasto dostało na ten cel dofinansowanie w wysokości około dziewięćdziesięciu siedmiu milionów złotych. Monika Taranczewska, Silesia Flesz.